<clears throat> Siema, to ja. I dzisiaj paka od nietypowej marki, nietypowego rapera. Znaczy, wy już wiecie, ja po prostu nie chcę mi się mówić. No ale wszystko macie tak na górze, co odpierdalam. A bardziej co próbuję zrobić. Taktyczny odcineczek na zapas, jakbym się, jakbym już nie mógł nagrywać. O kurwa. Okej. Okay. I mamy czapeczka od Health Nature. Yy, Bóg jest łysy. Tak wygląda. I do tego rozdawali plakat, ale w sumie nie, nie zamówiłem ty, czy plakat. No plakat chyba, ale nie zamówiłem to, tego dla plakatu. O plakacie się dowiedziałem później, fuj. I to wszystko. No co, śmieci do spalenia. Ja tu tylko założę czapeczkę. Tak, jeszcze na chwilę pokażę. Tu widać, Pickers jest. Tu mamy naklejki. Tu jest jeszcze Bóg jest łysy. Co pewnie dziś nakleję. A teraz czapa. Dawno nie miałem takiej i to jest w ogóle jeszcze uuu, z takim metalowym, patrzcie. Nie, są takie kropeczki śmieszne. Co? Jedną albo drugą? Czy jak to działa, kurwa? To jest za dużo na moją głowę ostatnio. Takie rzeczy. Dobra, wyjebane. Czapa git. Ja sobie ją potem ogarnę. I mam nadzieję, że odcinek się spodobał. <laughs> I to tyle, kurwa.